Dziś tłusty czwartek, święto pączka, dzień, który powinien być miły i słodki. Problem w tym, że w tym roku pączki będą miały nieco gorzki posmak. Dlaczego? Bo są najdroższe w historii. Spójrzmy, jak przez rok zmieniała się cena podstawowych składników pączka. Cukier podrożał o prawie sto dwadzieścia procent, jaja o sześćdziesiąt procent, mąka o pięćdziesiąt dwa procent, mleko o czterdzieści procent. To wszystko sprawia, że dziś za pączka nie byle jakiej jakości trzeba zapłacić o połowę więcej niż przed rokiem. I taka jest prawdziwa miara inflacji, mega inflacji, w jakiej żyjemy. Ekonomiści ekscytują się teraz, że najnowszy wynik inflacji to siedemnaście i dwie dziesiąte procent. Za kilka tygodni jeszcze wzrośnie, ale potem ma zacząć się gwałtownie obniżać. Ale przecież nie dlatego, że jakieś ceny w Polsce pójdą istotnie w dół. Inflację po prostu mierzy się rok do roku. Skoro rok temu już była wysoka, to matematycznie jej procent, jej wysokość zacznie się w końcu obniżać. My jednak jako społeczeństwo systematycznie biedniejemy. Takie były efekty ubiegłego roku. Nawet jeśli w niektórych branżach pojawiły się podwyżki, to ogromna większość z nas ma dokładnie takie same pensje jak przed rokiem, a ceny rosną, rosną, rosną. To, co nas najbardziej wkurza, to nieustająca propaganda rządu, że za całą tę inflację, za wzrost cen i drożyznę odpowiada Putin i wojna. To jest jedna wielka ściema. Na zachodzie Europy inflacja jest drastycznie niższa niż w Polsce czy na Węgrzech. Za nasze problemy odpowiada nieodpowiedzialna polityka gospodarcza rządu pisowskiego, nieodpowiedzialne rozdawnictwo, propaganda sukcesu N B P Adama Glapińskiego. Polacy radzili sobie w dużo gorszych opałach. Tę inflację, tę drożyznę też przetrwamy z godnością, ale nie zapomnijmy, kto nas w te kłopoty władował.